W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować serię laserów krzyżowych Nivel System CL5. Serię tworzą cztery modele z wiązką czerwoną, zieloną, niebieską i fioletową. Lasery umożliwiają pracę z dwoma płaszczyznami w pionie oraz dwoma płaszczyznami w poziomie. Dolna do prac z posadzkami, jak i górna do prac z sufitem podwieszanym. Lasery oparte zostały o najbardziej obecnie skuteczny system tłumienia drgań, elektroniczny kompensator. I jakkolwiek mamy możliwość pracy oczywiście w poziomie, jak również ze skosami przy zblokowanym kompensatorze. Laser zasilany jest akumulatorem litowo-jonowym o zwiększonej pojemności. Ta pojemność wynosi 8000 mAh. Laser pracuje z dokładnością do 1,5 mm na 10 metrach. Mamy możliwość pracy na odcinkach do 30 metrów. W przypadku zastosowania czujników laserowych mamy możliwość wydłużenia tego odcinka do 70 metrów, co ma ogromne znaczenie na przykład przy pracach terenowych na zewnątrz. Laser zbudowany został w designie Nivel System. Każda z głowic laserowych zabezpieczona jest metalową głowicą, metalowym korpusem, co chroni ten najważniejszy element lasera w skuteczny sposób. Od dołu mamy możliwość mocowania do statywu, czy to na klasycznym statywie geodezyjnym 5/8 cala, czy statywie fotograficznym 1/4 cala. Laser charakteryzuje się wysokimi parametrami pracy, także jest skutecznie zabezpieczony, co jest potwierdzone klasą IP54. Natomiast najważniejszą funkcjonalnością w tym laserze i nowością jednocześnie jest możliwość wprowadzenia spadków elektronicznych w dwóch osiach. Ten spadek będziemy wykorzystywali zarówno na zewnątrz przy niwelacji klasycznej, na przykład przy wyznaczaniu linii referencyjnej podczas budowy placów z kostki brukowej, jak również wykorzystamy przy precyzyjnym wpasowaniu w skos, na przykład na poddaszach, jeżeli będziemy pracowali z sufitem podwieszanym. Laser dostarczany jest z kufrem transportowym, w którym znajdziemy bogate akcesoria. Znajdziemy tu multi-adapter laserowy do ustawiania lasera w różnych warunkach na budowie, do podwieszenia na przykład na profilu. Tarczkę do sufitów podwieszanych, dwie tarczki do pracy z płaszczyzną dolną. Tarczki wykorzystamy do niwelacji posadzek.
Binda laserowa do pracy z dolną płaszczyzną, do ustawienia wiązki na zadanej wysokości. Laser zasilany jest i ładowany poprzez USB, jest to ładowarka USB-C, USB-C. To rozwiązanie skraca szybkość ładowania o około 30% i akumulator o pojemności 8000 mAh. Akumulator jest wymienny, możemy go ładować zarówno podczas pracy, jak i po wyciągnięciu z lasera. Mamy cztery przyciski. Pierwszym włączamy, wyłączamy laser. Następnie włączamy, wyłączamy płaszczyzny pionowe i poziome. W zależności od konfiguracji możemy włączyć albo wszystkie naraz, albo poszczególne. Oraz ostatni przycisk służy do pracy z czujnikiem laserowym. Tak jak wcześniej wspomniałem, ważną i praktyczną funkcję, którą CL5 posiadają, jest możliwość elektronicznego pochylenia płaszczyzn w dwóch osiach. Aby przejść do trybu pracy z płaszczyzną pochyloną, należy przy włączonym laserze przycisnąć dłużej przycisk On-Off. Wtedy laser przejdzie w tryb pracy pochyleń. W tym trybie mamy możliwość także pracy ze skosami. Natomiast jeżeli będziemy pracowali z płaszczyzną pochyloną, należy w tym trybie, w zależności od potrzeby, czy to w osi X, czy Y, wybrać odpowiednią oś. Wybór odpowiedniej osi odbywa się za pośrednictwem ostatniego przycisku, czyli przycisku pracy z czujnikiem i w zależności, czy chcemy pracować i pochylać w osi X, czy w osi Y, wybieramy oś pochylenia. Następnie za pomocą przycisku H i przycisku V, przycisków płaszczyzn, pochylamy w odpowiednim kierunku płaszczyznę. Warto także wspomnieć, że aby pracować z płaszczyzną pochyloną, w pierwszej kolejności laser musimy ustawić w odpowiedniej osi. Do tego celu należy ustawić laser wzdłuż osi, w której będziemy chcieli pochylić i w zależności, czy to będzie spadek wzdłużny czy poprzeczny, wybrać odpowiednią oś spadku.
Lasery krzyżowe Nivel System CL5 mają możliwość zdalnego sterowania z urządzeń mobilnych za pośrednictwem darmowej aplikacji Nivel CL. Aby zaopatrzyć się w taką aplikację, należy wejść do sklepu Google Play lub App Store i ściągnąć aplikację. Następnie włączyć laser, odpalić aplikację. Aplikacja w sposób automatyczny rozpozna odpowiedni laser Nivel System. Aplikacja jest dość prosta w obsłudze. Mamy możliwość włączania, wyłączania poszczególnych płaszczyzn. W przypadku na przykład przerwy mamy możliwość wyłączenia i następnie włączenia wiązek, co wydłuży czas pracy na baterii. Następna tutaj ikona służy do nawigacji trybu automatycznego poziomowania się. Jeżeli laser poziomuje się, pomiary nie powinny być wykonywane. Następna ikona spadków poprzecznych. Za pomocą prostych, intuicyjnych komend pochylimy czy to wzdłużnie, czy poprzecznie płaszczyznę. Aby wyjść z trybu spadków, należy ponownie kliknąć ikonę spadków i ostatnia ikona to jest przejście w tryb pracy z czujnikiem laserowym. Mamy także możliwość dostosowania natężenia wyświetlanej wiązki laserowej w zależności, czy będziemy pracowali w ciemniejszym czy jaśniejszym pomieszczeniu. Dostosujemy tutaj natężenie światła. Kilka praktycznych informacji o producencie, kontakt ze wsparciem. To wszystko znajdziecie w prostej, intuicyjnej aplikacji Nivel CL. Lasery krzyżowe Nivel System seria CL5 oferowana jest w czterech kolorach wiązek laserowych. Jeżeli pracujesz w mniej nasłonecznionych pomieszczeniach, ciemniejszych, także na zewnątrz, wybór wiązki czerwonej jest jak najbardziej odpowiedni. Jeżeli te pomieszczenia będą jasne, często nasłonecznione, wybierz wiązkę zieloną, gdyż jest dużo lepiej rozpoznawalna, widzialna przez oko ludzkie. W przypadku, jeżeli pracujesz z precyzyjnym materiałem, drogim materiałem, jeżeli zależy Ci na wysokich dokładnościach pracy, wybierz wiązkę niebieską, gdyż wiązka jest najlepiej odcięta, jest najcieńsza. Natomiast jeżeli będziesz pracował na budowie z kilkoma laserami, wybierz wiązkę fioletową, gdyż ta wiązka najlepiej wyróżnia się na tle innych kolorów jak czerwony czy zielony. Sprzęt Nivel System objęty jest wsparciem gwarancyjnym i pogwarancyjnym. Dysponujemy własną siecią serwisów autoryzowanych. Serwis wyposażony jest w sprzęt specjalistyczny, wśród którego znajdziemy specjalny kolimator Octopus Prime 3D do kalibracji laserów krzyżowych. Dysponujemy także rozwiniętą siecią dystrybucji w kraju za granicą. Zapraszamy wszystkich na stronę www.nivelsystem.com, gdzie znajdziecie więcej szczegółów na temat naszej oferty.